Planowaliśmy przeprowadzić debatę wyborczą z udziałem kandydatów na stanowisko burmistrza Andrychowa. Niestety jedynym zainteresowanym e, tego typu debatą był pan Tomasz Żak. Debaty nie będzie, a skoro już jesteśmy z panem obecnie urzędującym burmistrzem Tomaszem Żakiem, zapraszam na kolejną rozmowę. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Panią serdecznie.
Panie burmistrzu, jak ocenia pan pierwszą turę wyborów w gminie Andrychów?
Znaczy ja może skomentuję jeszcze to, co Pani wcześniej powiedziała, że miała się odbyć debata. Ja się bardzo dziwię, że wcześniej moje kontrkandydatki, obecnie jedna z kontrkandydatek nie chce debaty. Nie wiem dlaczego, ponieważ debata to jest informacja dla wyborców i dla mieszkańców. Możemy wtedy porównać swoje pomysły, przedstawić nasz punkt widzenia i odpowiadać na pytania takie same zadawane przez redaktorów, którzy chcieli takie debaty przeprowadzić. Dlaczego teraz nie skorzystała moja kontrkandydatka? No, mam nadzieję, że to nie są kwestie zdrowotne. Tutaj pozdrawiam i życzę dużo zdrowia pani Beacie, jeżeli taka sytuacja jest. Natomiast myślę, że powinno się odbyć taka rozmowa między nami i pokazanie zakresu kompetencji, zakresu wiedzy, no i pomysłów, które mamy realizować w przyszłej kadencji.
Mhm. Taka debata to dobry moment na zadawanie pytań y, swoim kontrkandydatom. Jakie pan zadałby y, pani Beacie Smolec?
No tak naprawdę jakie ma kompetencje, czym zarządzała, jakie decyzje podejmowała, bo bycie wicestarostą to jest tak naprawdę bycie członkiem zarządu pięcioosobowego, gdzie te decyzje są podejmowane przez gremium, a nie indywidualnie. Tu trzeba jednak zarządzać miastem, to nie jest starostwo. To są codzienne problemy mieszkańców, to są różne sytuacje bardzo stresowe. To życie toczy się dynamicznie i brak tych kompetencji czy wytrzymałości zdrowia powoduje, że no nie do końca się jest osobą, która może takie zadanie wykonywać. I tu chciałbym wiedzieć po prostu, skąd się wzięło jej przekonanie, że ona podoła zarządzać organizacją złożoną z czterdziestu prawie trzech tysięcy mieszkańców, organizacją, czyli samorządem, który ma bardzo szeroki wachlarz swoich za, zakresu zarządzania, od pomocy społecznej, szkolnictwo, inwestycje, Straż Miejska, czy, czy ogólnie mówiąc tak zwane bezpieczeństwo publiczne. No ja myślę, że jestem ciekawy, co do tej pory było, że tak powiem, w jej zakresie zarządzania i podejmowania decyzji.
Odchodząc już od tematu debaty i korzystając z okazji, że mam przyjemność ponownie porozmawiać, zadam panu burmistrzowi kilka pytań. Pierwszym z nich jest pytanie odnośnie Komitetu Wyborczego Wyborców Nasza Gmina Andrychów. Komitet wprowadził do nowej Rady Miejskiej dziesięciu radnych na dwadzieścia jeden miejsc, co oznacza, że jeśli dwudziestego pierwszego kwietnia wygra pan wybory, nie będzie miał pan większości. Czy udało się już przekonać kogoś z konkurencyjnych komitetów, żeby przeszedł na pana stronę?
Panie redaktor, pięć i pół roku temu również nie miałem większości w Radzie. Ja jestem przekonany, że radni nie przychodzą tutaj po to, żeby robić na złość mieszkańcom, czy robić na złość burmistrzowi, tylko przychodzą po to, żeby pracować wspólnie w interesie mieszkańców dla ich dobra. W związku z tym jestem przekonany, że wielu z tych radnych, którzy po raz pierwszy dostali się do tej rady, nie będą działać politycznie, tylko merytorycznie. I e, mam takie sygnały, że wiele osób nie chce się bawić w politykę, taka, która była stosowana w tej kadencji, e, ponieważ im się to nie podobało. E, jestem przekonany, że wielu wartościowych nowych radnych będzie chciało budować przyszłość dla nas, dla naszych dzieci i kolejnych pokoleń.
Jakie jest pięć takich priorytetowych działań czy inwestycji, które chciałby pan zrealizować w przyszłej kadencji?
Panie redaktor, no ja już dużo powiedziałem, pokazałem, kampania się toczy parę miesięcy, więc na pewno mieszkańcy wiedzą doskonale, jakie mam plany, w przeciwieństwie do planów mojej kontrkandydatki, bo ja mam skonkretyzowane plany. Tak jak od początku powtarzałem, jest to Pałac Bobrowskich, który zasługuje na rewitalizację, to jest Stadion Miejski, który czeka również generalny remont. To jest budowa hali sportowej, widowiskowo-sportowej, bo obecny obiekt no, również nadaje się do wyburzenia tak naprawdę. To jest ostatni obiekt w Polsce te, wybudowany w tego typu technologii, który jeszcze został. Dlatego myśmy przygotowali się na Na to, że należy przygotować projekt z zezwoleniem na budowę i poszukiwać środków, żeby zrealizować ten pomysł tutaj u nas w Andrychowie, bo mieszkańcy i kibice na to czekają i oczywiście zawodnicy i drużyny, które tam grają. Poza tym ja cały czas powtarzam, że o drogach, chodnikach no nie, nie wspominam, bo to jest coś, co mieszkańcy oczekują najbardziej. Czyli jeżeli mamy bardzo dużo projektów i to projektów z zezwoleniami na budowę, w tej chwili się mają pokazać programy i nabory na dofinansowanie dróg gminnych. Jesteśmy na to przygotowani, błyskawicznie będziemy składać wnioski. Takim konkretem, o który cały czas walczymy, to jest dalszy rozwój komunikacji miejskiej, czyli zwiększenie ilości połączeń, ale to wymaga zakupu nowego taboru autobusowego, który na pewno zakupimy. Już w maju będziemy składać wnioski o zakup nowych autobusów z dofinansowaniem osiemdziesiąt pięć procent z środków zewnętrznych. I tu obiecuję, że, że już nowe autobusy, duże autobusy, przynajmniej na linię Targanice, Rzyki i Zagórnik będą wyjeżdżać. Wtedy zwolnią się te nasze mniejsze autobusy, które, no nie ukrywam, troszkę kilometrów zrobiły, także musimy myśleć o wymianie taboru w przyszłości. No jest y, oczywiście to, co zapowiadałem, y, rewitalizacja miasta w całości, gdzie zrobiliśmy y, i zrewitalizowaliśmy osiedle dwustulecia. Ja przypomnę, najpierw były Metalowców, później Włókniarzy, Lenartowicza. Y, Teraz kończymy y, zgodnie z tym, co zapowiadałem, y, stare osiedle Olszyny. Rewitalizujemy osiedle Jana Pawła drugiego przy parku przy Pańskiej Górze. No i zostaje nam tak naprawdę dwudziestego siódmego stycznia Starowiejska i Brzegi. Tu przypomnę, że są to drogi powiatowe. W związku z tym czekamy na uchwałę, która nas upoważni do tego, żebyśmy przygotowali projekty architektoniczne, czyli, czyli projekty na remonty i przebudowę dróg i całego otoczenia. No i, i, i na pewno będziemy chcieli to wykonać w tej kadencji, żeby całe miasto zostało do końca zrewitalizowane i, i żeby wszystkie te narzędzia, czy narzędzia przyłącza, instalacje również były wymienione, no bo jest coraz więcej awarii w tych starych sieciach, a to jest potrzebne. Natomiast kolejną rzeczą to jest coś, o co mieszkańcy proszą, to jest dalsza rozbudowa kanalizacji i sieci wodociągowych w ogóle w gminie. Mają się pojawić w Krajowym Programie Odbudowy, czyli w tym K P O, w tych dużych pieniądzach, które do Polski mają napłynąć, Duże środki właśnie na tego typu zadania. Tu też mamy projekty przygotowane przez Zakład Wodociągów i Kanalizacji, które bardzo szybko będziemy składać, żeby te środki pozyskać i skanalizować jeszcze większy obszar naszej gminy i no, dostarczyć ludziom również tą wodę, na którą czekają. Jest coraz bardziej sucho, coraz mniej wody w studniach. To jest priorytet, który sobie zakładamy, że jeżeli tylko te środki się pojawią, będziemy to realizować.
W środowisku pana oponentów pojawia się temat likwidacji Straży Miejskiej. Czy to jest dobry czy zły pomysł?
Ja uważam, że to jest bardzo zły pomysł, ponieważ stan osobowy tej Straży Miejskiej nie zmienił się tak naprawdę od czasów, kiedy została ta straż powołana. To jest dziesięć osób, które dba o bezpieczeństwo, porządek, ale tak naprawdę wykonuje tak zwane czynności zlecone przez rząd. Jest to kwestia kontroli palenisk w domach prywatnych, które my musimy wykonywać. To jest zadanie związane z ochroną czystego powietrza. W tej chwili narzucono nam kontrolę tak zwanych zbiorników bezodpływowych, czyli tak zwanych szamp, czy, czy są one wywożone i stosowne umowy są podpisane z operatorami. No proszę mi powiedzieć, kto ma to w tym momencie wykonywać. Mundur jednak powoduje to, że mieszkańcy udostępniają takie informacje, współpracują. Natomiast no, gdyby z Wydziału Ochrony Środowiska poszła młoda, mimo że fajna dziewczyna, to nie zawsze jej drzwi zostaną otwarte. I wyciąganie konsekwencji z tego tytułu byłoby bardzo trudne. Dlatego uważam, że taka straż miejska powinna być. Jeżeli coś się dzieje, to my mówimy, e, znaczy hasło likwidacja straży jest bardzo takie populistyczne, ale jak coś się dzieje, to pierwsi biegniemy na straż miejską, żeby nam pomogli. No więc trochę jest brak konsekwencji, natomiast no, wszyscy chcemy żyć w spokojnym i bezpiecznym mieście.
Kolejne pytanie, kolejny problem to czy i kiedy powstanie w Andrychowie całodobowa opieka zdrowotna?
Proszę Panią, czy powstanie, jak się zmienią przepisy i ustawa o zdrowotna, czyli w momencie, kiedy nowy nasz rząd razem z parlamentem uchwalą tą zmianę. Ja przypomnę, że przepisy zmieniły się w dwa tysiące siedemnastym roku, które przeniosły opiekę medyczną pod szpitale powiatowe.
<clears throat> I tam taka opieka jest. Z wielu powodów uważam, że korzystna, ponieważ jeżeli ktoś potrzebuje pomocy i przyjdzie do przychodni przyszpitalnej, jeżeli faktycznie trzeba pomóc, to jest zaraz obok S O R i szybka akcja i pomoc medyczna. W przypadku, kiedy były nocne i świąteczne dyżury, to z informacji, która zresztą była omawiana na sesjach wielokrotnie, ja przypomnę, że takie dyżury były w przychodni przy ulicy Wiecznego w Andrychowie i doktor Paprocki tłumaczył, dlaczego tych dyżurów nie będzie prowadził. Po pierwsze, brak lekarzy. To jest pierwsze, czyli nie ma personelu. Dwa, każdy taki punkt musi posiadać swoją karetkę, czyli to są dodatkowe koszty. I tak naprawdę ilość statystyczna wizyt w, w te święta i niedzielę, czy, czy w nocy, polegała na tym, że ktoś sobie przypomniał, że tydzień temu dostał kataru i przychodził na przykład w niedzielę po wypisanie recepty. Ja chciałbym oczywiście, żeby, żeby taki punkt był. Ja przypomnę, że my nie mamy P O Z-ów, czyli to nie są wszystkie, wszystkie przychodnie, które mamy, zostały parę lat temu, nie za moich czasów, sprywatyzowane i to są podmioty gospodarcze, które prowadzą tego typu działalność. Łatwiej było, bo zawsze się podaje za wzór Kęty, bo w Kętach ta nocne dyżury są, ale to jest porozumienie między szpitalem a przychodnią P O Z, czyli tak zwaną Państwową Służbą Zdrowia. I to jest możliwe. W naszym przypadku wiele lat temu zostało to pozamieniane, sprywatyzowane i ja tutaj jakiejś odpowiedzialności nie ponoszę z tego tytułu. No myślę, że mieszkańcy pamiętają, kto był przede mną i kto podejmował takie decyzje.
Odchodząc od tematu zdrowia i naszego bezpieczeństwa, hmm, chciałabym poruszyć temat Placu Mickiewicza. Co dalej z Placem Mickiewicza i czy nadal będzie funkcjonował jako, jako parking?
No ale y, czy pani wie, dlaczego to był parking? Nie wie pani.
Nie wiem, panie burmistrzu.
No to ja przypomnę. Darowizna Starostwa Powiatowego, która została dokonana kilkanaście lat temu, bo ja przypomnę, pani może nie pamiętać, tam był dworzec autobusowy stary, gdzie była to normalna droga. I tak się złożyło, że Starostwo Powiatowe podjęło decyzję o przekazaniu tego placu Andrychowowi, ale z zapisem, że jest to darowizna pod drogę.
Czyli cokolwiek chcielibyśmy tam innego zrobić, to przesłanki, czyli powód, dlaczego został przekazany ten plac powiatowy do Andrychowa, no spowodowałby, że ta umowa byłaby nieważna. W związku z tym po wielu interwencjach mieszkańców, że się nie da przejść przez y, plac Mickiewicza, że stają jak chcą na tym placu Mickiewicza, że jest bezpieczeństwo y, tutaj, y, że jest niebezpiecznie, ponieważ no, kierowcy cofając, wjeżdżają w wózki z małymi dziećmi. Podjęliśmy decyzję o ograniczeniu miejsc postojowych i do momentu tak naprawdę zmiany przedmiotu darowizny z, ze starostwem powiatowym musieliśmy to w jakiś sposób uregulować, ograniczyć i to było zrobione czasowo. Na dzień dzisiejszy muszę powiedzieć, że podpisaliśmy ze starostwem umowę o zmianie, o zmianie powodu tak naprawdę darowizny, czyli w tym momencie możemy pomyśleć o zmianie funkcjonalności placu Mickiewicza. I powiem szczerze, że tam jest jedno ograniczenie, ponieważ przez plac Mickiewicza są dostawy do sklepów przyległych towarów. Tam jest dostawa mąki do piekarni pana Frysia od tyłu. Tam jest sklep P S S u, który również jest zaopatrywany, ale na pewno możemy wykroić część tego placu i zmienić tą betonozę, która tam została wykonana, czyli zrobić skwer zielony z drzewami, z miejscami do posiedzenia, relaksu. No miejsce takie przyjazne dla mieszkańców, ale to dopiero teraz możemy tak faktycznie o tym pomyśleć, bo wcześniej to było prawnie niemożliwe.
Kolejny temat to ceny za śmieci. Został ogłoszony nowy przetarg. W lipcu ma być podpisana nowa umowa. Czy możemy spodziewać się podwyżek tych cen, czy może będą one się e, plasowały na podobnym poziomie?
Szanowna pani redaktor powiedziała, że to jest przetarg. Ja nie wiem, jaki będzie. No bo przetarg się rządzi swoimi prawami i nie mogę tu w tym wypadku powiedzieć, jakie będzie rozstrzygnięcie. Bo jeszcze do czerwca mogą być zmiany, nie wiem, wielkości wynagrodzeń, minimalnej płacy. Mogą być zmiany ceny prądu, ceny opłat za środowisko. To wszystko oferent, który przygotowuje tą kalkulację, musi wliczyć. Natomiast z mojego punktu widzenia i z rozmów, które do tej pory przeprowadziłem, istnieje możliwość ustabilizowania tej ceny w tym roku. Czyli że cena może nie iść w górę, a jeżeli już, to o niewielki procent.
Panie burmistrzu, i zarówno jedna, jak i druga kandydatka um, wiele mówiły o młodych, o pomysłach dla młodych, o tych, jak zatrzymać młodych w gminie Andrychów. Jaką pan ma wizję na młodych ludzi tutaj?
No ja od wielu lat mówię, że Andrychów powinien przyciągać młodych ludzi, ale żeby przyciągać, to muszą być miejsca pracy. I to realizujemy. Stworzyliśmy strefę ekonomiczną, zaczęły się budować zakłady pracy, coraz więcej inwestorów do nas zagląda. Jak Państwo pojedziecie na strefę, już trzeci zakład, rozpoczęła się budowa trzeciego obiektu przemysłowego koło pana Saferny. Z informacji, które mam, jest już zezwolenie na budowę kolejnego inwestora, który pod murem oporowym kupił działkę i tam rozpoczyna budowę w czerwcu. Czyli oferta, dla, do, jeżeli chodzi o miejsca pracy, jest. Natomiast kolejnym etapem zachęcającym do pozostania w Andrychowie, czy zaproszenia, zaproszenia młodych ludzi do Andrychowa, to jest budowa i mieszkalnictwo. Mieszkalnictwo na dzień dzisiejszy też już widzimy, że ruszyło. Deweloperzy prywatni oczywiście rozpoczęli budowę przy Żwirki Wigury, przy Konstytucji trzeciego maja. Planowane są inwestycje na terenie starej cegielni i to duże inwestycje, więc w tym zakresie również wiele zostało poczynione, żeby zachęcić deweloperów do tego, żeby tu się pojawili. Ja również zapowiadam, że z programów rządowych będziemy korzystać, ponieważ mamy tereny inwestycyjne poniżej osiedla Żwirki Wigury. Mamy nawet koncepcję zrobioną przez studentów architektury Politechniki Krakowskiej, <clears throat> przepraszam, którzy bardzo fajnie zagospodarowali ten teren i chodzi tutaj tak naprawdę o tak zwane bloki czynszowe, czyli z tak zwanym niskim czynszem które pozwalałoby po prostu na, na spłatę tej inwestycji z możliwością wykupienia oczywiście tych mieszkań później na stałe. Jest wiele pomysłów, wiele wzorców, które można wprowadzić w Andrychowie. No jeżeli mi będzie to dane, to na pewno deklaruję, że, że to jest temat, nad którym się bardzo będziemy pochylać w tej, w tej kadencji. Na pewno kolejną taką rzeczą to jest żłobek, który w tej chwili będzie budowany i będziemy korzystać z programu Maluch Plus, czyli budowa żłobka przy, przy ulicy Metalowców. Tam będzie około pięćdziesięciu maluchów mogło być zostawionych przez mamy, żeby mamy mogły się aktywizować zawodowo, żeby nie musiały siedzieć w domach. No, patrzymy na to całościowo, przyszłościowo i, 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 i bardzo horyzontalnie, ponieważ te wszystkie nasze plany nie są na kadencję, nie są na rok, dwa, tylko na, myślę, dziesięciolecia, bo, bo tak mądry włodarz powinien patrzeć na strukturę i rozwój miasta. Te, te inwestycje, które wymieniłem, były przeznaczone dla wszystkich mieszkańców w mieście, natomiast oczywiście nie zapominamy o sołectwach. Tutaj deklaruję zwiększenie funduszu sołeckiego o sto procent, czyli do milion pięćset tysięcy złotych w budżecie w kolejnych latach. Również zabezpieczenie coroczne dwóch milionów złotych na nakładki asfaltowej, poprawy infrastruktury drogowej. No i to, co jest takim tematem, o którym już od dawna mówię, poprawa infrastruktury sportowej nie tylko w mieście, ale i w sołectwach, czyli przebudowa obiektów sportowych, klubów sportowych i budowa nowych obiektów sportowych przyszkolnych. To jest związane z tym, że cały czas zapowiadałem, że po realizacji wszystkich inwestycji i remontów w, w remizach Ochotniczych Straży Pożarnych, a właściwie jesteśmy już na ukończeniu, bo ostatnia remiza w Sułkowicach-Bolęcinie podlega budowie i, i remontowi. W tej chwili z-, otwieramy program inwestycji w obiekty sportowe w całej gminie.
Pięknie dziękuję za rozmowę i proszę o słowo podsumowania dla wyborców.
Szanowni Państwo, samorząd, gmina, miasto jest to bardzo delikatny obszar działania, ale wymagający zarządzania jak własnym gospodarstwem domowym czy własną firmą. I powinien Powinien takie zarządzanie prowadzić, po, powinna takie zarządzanie prowadzić osoba, która ma kompetencje, ma doświadczenie, ma wiedzę i ma sztab ludzi do tego, żeby wykonywać zadania i inwestycje w tym mieście i realizować potrzeby mieszkańców. Dlatego jeśli Państwo pójdziecie, za co zachęcam, chodźmy wszyscy do wyborów dwudziestego pierwszego kwietnia, bo ważą się losy tego, czy będziemy dalej na ścieżce rozwoju i będziemy tworzyć miejsce przyjazne dla mieszkańców, dla naszych dzieci i wnuków, czy mamy to wszystko zaprzepaścić, ponieważ każdy, który tutaj po tej zmianie przyjdzie, będzie się musiał jeszcze bardzo dużo uczyć, a w tym wypadku na naukę już nie ma czasu. Biorąc pod uwagę, że duże środki inwestycyjne do Polski przychodzą i realizacja wszystkich inwestycji musi być zrealizowana w ciągu dwóch i pół roku. Nie ma czasu na doświadczenia. Proszę iść dwudziestego pierwszego kwietnia, zachęcam Państwa i proszę o głosy na moją osobę, bo ja gwarantuję spokój, stabilizację i rozwój tej, tej gminy. Dziękuję bardzo.